I właśnie dotarliśmy już na plażę. Jak widzicie, Leo już sobie odpoczywa w piaseczku, wykopał sobie mokry piasek, ale teraz słuchajcie, jest już popołudnie, jest godzina po 17, więc jest już chłodno. Nie ma takiego skwaru, więc jest bardzo przyjemnie. Oczywiście ma miseczkę z wodą obok i zabawki. I mamy tak fajnie, że jesteśmy przy samym morzu, więc jak widzicie, Leo sobie.
Witam Was, kochani, w kolejnym dniu naszego wakacyjnego vloga. Jak widzicie, Leo już jest na plaży ze mną. Oczywiście tutaj ma swój namiocik. Leży sobie w cieniu, na mokrym piasku, więc ma super wypoczynek. Jest piękna pogoda, ale nie jest też jakoś bardzo gorąco. Wieje lekki wietrzyk, bo jesteśmy tuż nad wodą, więc też jest przyjemniej. Tak więc tak wypoczywamy.
Tak, i przesłać.
I tutaj, kochani, widzicie, jak Leo sobie płynie. Naprawdę przepięknie pływa. I udało mi się nagrać właśnie dla Was taki krótki klip z pływania. No a tutaj oczywiście już po pływaniu trzeba się osuszyć. No i kochani, tak wyglądały nasze pierwsze 2 dni nad morzem z Leosiem. Jeśli Wam się filmik podobał, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na moim kanale oraz pamiętajcie o zostawieniu komentarza, jak Wy spędzacie wakacje. Do zobaczenia!